Siemaneczko, w dzisiejszy odcinek zagram sobie w Rankeda Zero Builda w Fortnite. Ja gram jak coś trzeci raz na klawiaturze. Jest dzisiaj ze mną Kuba. Przywitaj się, Kubuś.
No.
Dobra. No i gramy.
Kurde no. To dawaj go to.
Ja bym kupił sobie tą laleczkę czukę.
Masz to?
Co? O, ja chcę tą emotkę, ja chcę tą emotkę.
Oto.
Ona jest bardzo fajna, ona jest bardzo spocona. Ten, jak to? Jak to? Od tego nowego skina. Od tego skina tego Billy. Widzisz tego skina Billy?
No.
No to jest jego emotka, to zobacz jego emotkę, ona jest taka straszna.
No takie ten rowerek i game over. Toż jak gdybym to wygrał, jak gdybym wygrał całą rundę, to bym tą emotkę wtedy brał.
Cristiano Ronaldo. Nie wczytało dosłownie w sekundę.
Dobra, ej, lecimy jakoś tam, gdzie nie będzie dużo osób, bo ja mam lagi.
Masz lagi, dobra. A ja gram na kompie, więc no.
No ja też, kurde, stanąłem stopą na gwoździe. Oż ty sknarusie jeden, ty. Daj mu, daj mu.
Daj mu, daj mu! Aria, aria, 49, Karkenwagen. Aj, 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 49, 9, 9, 9, 9, 9, 9.
Ej,
Dobra. Dawaj, lecimy na... Nie wiem.
Aha. Dobra.
A, follow!
No kurde, ja nie mam ładnie do tej głównej osi, ja lecę tam. Nie, na
No gdzie ty lecisz? Chodź tu.
No chłopie, ja mam takie lagi, że...
Nie masz lagów, nie zwalaj na lagi, po prostu jesteś mega słaby, powiedz to, przyznaj to.
Nie jestem słaby, jestem lepszy od ciebie.
Na pewno. Mhm. No to zaraz zobaczymy po, kurde. Po
Ale ja mam lagi, zobacz, naciskam teraz A.
Już nie mam lagów, dzięki.
A ja naciskam teraz nic i co?
A nie, ja mam lagi, sorry. Walone lagi. Spadły na klocka. Lego.
Klocek Lego. Karkę waga.
Zrobiony przez mojego fukcia. <laughs> O kurde. Leci klopsik do mojej buzi. Am? Ej, gdybyś ty dead. Dobra, ja biorę tą tarczę, bo ja muszę się chronić. A ja.
Nowa jakaś lepsza pompka.
No kurde. Ej, a dawaj gramy po tym w Robloxa.
Dobra.
Nie.
To ja mam 4 latka. Hi, hi, ha.
Daj, daj.
Co ja robię? Dead.
Ej, dobra, ja... Dadasz?
Dead. Drugi.
Czy gościu, bo ja mam lagi, to zróbmy tak, że zamiast tego odcinka nagrać, okej? To zróbmy, nagramy odcinek, ale na Robloxie.
Nie. Nie. Nie, zrobimy też na Robloxie, ale to tego te muszę wstawić.
A czego? Bo ładne heady zrobiłeś?
Nie, tylko po prostu, bo ja będę miał dwa filmy zapasowanie. To już nie, po prostu jest.
Ale gościu, bo ja mam... O kurde!
No to już twój problem.
Mam gości, mam gości!
Też mam gościa.
Kurde, ja piruety, bączki robię. Oj, dedam. Oj, bolało, bolało.
Ej, to możemy
Czyli te...
z tą siostrą Kingi zagrać, bo ona ten. Bo ona mówi, że ona może z nami zagrać.
No nie, nie, nie gramy. Ale Fortnite'a?
Nie, w Robloxa.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
A. Gościu, ja mam takie lagi, że ja mam do... O kurde, mam...
Ej! Ej, ja
Do mnie chodź! Do mnie chodź! Masz skrzynkę o tu. O tutaj, do mnie. Dadasz?
Dadam jak coś, mega.
Zobacz, zobacz, zobacz. Czekaj, o tutaj? Nie. To. Masz tą skrzynkę dużą?
No mam. Ej, a ten... Ej, a jak to? Możemy zapytać się po tej rundzie, jak skończymy tą rundę, to z tą rundę tylko zagramy i tak będzie film. A po tej rundzie możemy się zapytać się, napiszę na grupy, kto chce ze mną zrobić film na Robloxie, zobaczymy. Jak ktoś napisze, to musi się dołączyć do rozmowy.
Bo lepiej by było z więcoma osobami niż teraz jakieś tam dwie osoby tylko. Ja i ty.
Tak, ej, mam chyba gościa.
Gdzie?
Czekaj, bo mam takie lagi, że nie wyjdę. Czekaj. Nie, pomyłka to nie gość.
Ja szukam chłopów, bo ja chcę fragi. Ja mam 4 fragi tylko.
Ty klozet znalazłem. Zapchany patykami i ogniem. Oj, ktoś mu... Mikołaj.
Co?
Oj, ktoś musiał mieć duże problemy.
Z żołądkiem.
Chyba tabletki już se to wziął. To zróbmy tak.
Eluwina! Eluwina jest.
Niu, niu, niu.
Siadaj!
Mam lagi, ja nie wsiądę.
Dobra, ja jadę.
Ja nawet nie mogę stąd... O kurde, skrzynka na...
Ja jadę, ja jadę, ja jadę, ja jadę. Nara, ja jadę pociągiem. Ja jadę, kurde, pociągiem do tego, do Warszawy. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Zawieź nasz byle gdzie tam, byle nie do Warszawy.
Zabierz mnie do babci.
Hej, przydałoby się taki czarny och, ach, ach.
Nim słowa mają smak krowy.
Czy krowy. Ej, pamiętasz wczoraj? Znaczy w piątek? Hej, hej, hej! Przydałoby się takie och i ach. A ja to śpiewam, wiesz jak? Ja to śpiewam tak. Hej, hej, hej! Przydałoby się takie nacht i nacht.
Maciek grać na komputer. Ej, mam gościa! Chodź tu do mnie!
Idę. Jak ja mam dojść, jak jestem daleko? Chodź do mnie, chodź, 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 chodź.
Kurde, ja jadę tam.
A to jakiś spoceniec?
Nie, jakiś kaczor. Ich jest dwóch.
A on dobry jest? Ja dobry, to ja idę. Lepiej nie podjeżdżać.
Dwóch takich samych kaczorów. Kaczor Donald, kurde, mnie zabił.
To oni? To kaczorek chyba.
No, no. Uciekaj, uciekaj.
Czekaj. Tam się biją na dole, na dole.
Nie dedas. Dawaj, leć tam, tam.
Gonią mnie. Opa.
Ale blisko.
Co to jest Aj, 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 nine, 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 nine.
Ja lecę.
Aj, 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 nine, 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 nine. Aj, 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 nine, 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 nine. Aj, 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 nine, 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 nine. Aj, aj.
I tutaj lecisz na strefę.
No, będę tak. Kurde, już tak dedam.
I po tobie.
No i dedam. Dobra, kończymy odcinek, do widzenia. Widzowie, nara.